Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj spróbujemy wbić potężną ilość monet, gdyż aktualnie top dwa, zobaczcie, jak tutaj tryharduje i się poci, więc nie możemy dać się przegonić, więc jeśli odcinek wam się spodoba, pamiętajcie, aby zostawić łapkę oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz wbijajcie na nasz nowy projekt, jest to pierwszy link w opisie i zostawcie tam favorite oraz follow. A my przejdźmy teraz do filmu. Mam aktualnie taki team, jest to mój najlepszy team jak do tej pory. Tu mam jednego sekrecika, bo ma słabe enchanty, więc raczej sobie go sprzedam. Tutaj mam resztę petów. Wszystkie mają enchanty do końców, jak widzicie. I dzisiaj ich sobie użyjemy do wbijania monet. Zobaczymy, może się uda wbić nową liczbę. Jak przytryharduję sporo. Raczej to jest nasz cel dzisiaj odcinka. Wbić nową liczbę. Przejdźmy sobie teraz na Candy. Zobaczymy, czy tam możemy zakręcić kółkiem. Ok, za godzinę dwadzieścia sześć. Dobra, więc wróćmy na samuraj. Rozwalmy sobie parę tych diamentowych drzew, żeby mieć wielkie. Rozwalmy sobie jeszcze to drzewko. Dobra, już mamy dwa, to myślę, że starczy bez problemu na razie. Więc odpalamy sobie boosty. Mam dwa na coinsy, udało mi się zdobyć. I cztery na damage. Użyjemy sobie dwa. Użyjemy sobie po jednym coins i jeden damage. Mam również friend boosta jeden kropka dziewięć, więc maksymalny. I zobaczymy, jak to będzie szło, więc używamy. I zobaczmy pierwsze drzewo, jak to będzie szło. dwieście sześćdziesiąt cztery, pięćset dwadzieścia dziewięć, siedemset dziewięćdziesiąt cztery N. Z jednego drzewa z boostami, z takim teamem, który wam pokazałem na początku. Więc to jest potężny wynik. Dobra, ja będę sobie farmił i widzimy się za chwilę.
Ok, a więc pierwsze dwadzieścia minut za nami. Skończyły się dwa boosty na coins i damage. Mamy aktualnie sześćset trzydzieści osiem D E. Przejdźmy na spawna, zobaczmy, jak nasza przewaga urosła. Ok, no bardzo ładnie. Mamy sto dwadzieścia osiem D E przewagi, więc elegancko. No i za chwilę lecimy dalej. Ok, a więc odpalam kolejne dwa boosty. Bierzemy sobie na, na coinsy i na damage. No i lecimy z farmą kolejne dwadzieścia minut i zobaczymy, ile dostaniemy monet. Ok, a więc skończyły się dwa boosty. Zobaczmy, ile mamy nafarmione. Przejdźmy sobie na spawna. Mamy siedemset pięćdziesiąt pięć kropka zero dziewięć D E, więc zrobiliśmy sobie prawie dwieście pięćdziesiąt D E przewagi w ciągu upłynięcia dwóch boostów, co jest bardzo fajny wynik, myślę. Ok, a więc ja spróbuję zdobyć kolejne boosty. No i widzimy się, jak już będę miał jakieś. Ok, a więc użyłem jeszcze dwóch boostów.
do coinsów oraz damage'u. I nafarmiłem dziewięćdziesiąt dziewięć kropka osiem D E monet. I zostało ostatnie drzewo do zniszczenia. I wbijamy kolejną walutę monet. A więc zostawcie łapę i rozwalamy ostatnie drzewo i mamy kolejną walutę monet. A więc jak zostawiliście już łapę, to lecimy. Boom, boom, boom. Ok. I mamy to. jeden U D monet. Zobaczcie, jak to wygląda. Ale kozacko. Dobra, chodźmy na spawna. Zaraz powinna się topka odświeżyć. Zobaczcie, jak to wygląda. O kurde. jeden U D. No, jest potężnie. Zobaczcie, jak to kozacko wygląda. Mamy jeden U D monet. Ok, sprawdźmy statsy. Mamy total coins jeden U D. Total crystals mamy czterysta bilionów prawie. Timeplate mamy siedem dni i dwadzieścia godzin. Robuxów jest dwadzieścia osiem k. Eggs opened dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące. Trees Destroyed mamy dwadzieścia i pół k. zero sekretów i sześćdziesiąt siedem milionów pet power. Więc myślę, że bardzo fajnie się udało to wbić. Ta liczba wygląda naprawdę kozacko. Możecie również napisać w komentarzu samuraj, a ja spośród wybranych komentarzy wybiorę jeden oraz dam tej osobie czterdzieści bilionów gemów, tak żeby było na nowy update'cik. A więc to, a więc to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki oraz zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema.